Better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be.
Wow, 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 siemanko, tu Jimmy wita cię. W świecie, gdzie rządzi przemoc, jak masz ten pieniądz, to uważaj. Ta, znowu mam kurwa doła, kiedy widzę, co się dzieje dookoła. Wszędzie porozsiewane te brednie, jeszcze tak jak dziś nie byłem pewien. Dziś już wiem, kto przyjaciel, a kto zwykły przekręt, który tylko patrzy, żeby coś zajebać, później to kurwa sprzedać. Powiedz mi, jak możesz po tym wszystkim spojrzeć w moje oczy, oczy mężczyzny, który nigdy cię nie skrzywdził, nie zdradził, a ty strzelasz do mnie ślepakami. Chuj z wami, chuj z wami, ja nie chcę was i chuj z wami, ja nie chcę was. Haha! Uuu. Co by ci tu teraz nawinąć? Chyba pora zacząć z poranną mą rozkminą. Siedzę sobie z ziomkiem, palam jazz, jest tutaj miło, jaram chyba dupy, piję wino i pytanie mam, co by było, gdyby to się już skończyło, co by się wydarzyło. Ja nie chcę tych dopalaczy. Ja pierdolę, znowu coś tu chyba zgniło, bo życie zgniło, wciąga mi palę piko, a w dodatku wszystko z szafki mi znikło, bo oczy mi zarosły pipą, skrzywioną psychiką, kładę się spać, kurwa mać, ale zanim jeszcze zasnę, to swego bambusa w dziąsło wsadzę. Ja ci kurwa pokażę, jakie mam na ciele tatuaże, jak będziesz grzeczna, to wsadzę, jak w ziemię, kurwa szpadel. Haha, to jest właśnie to, no, chora muzyka Jimmy'ego Fanatyka, tak tu cyka, nie jestem gwiazdą, ale gram hip-hop, hipa na bitach, wyjrzyj w miasto, tam rap gra w głośnikach. Odpalimy jointa z trawką, bo wzywam na posiedzenie wszystkie cienie, które dla społeczeństwa są zagrożeniem. Jest już spora ekipa, jest tu dobre brzmienie, niech to będzie dobrym wspomnieniem, bo ta muzyka, ona mnie uskrzydla, jest moc.
Pozdrowienia dla dobrych ludzi, dla dobrych chłopaków. Niech ten temat się tutaj nie nudzi. Elo, elo, Wałbrzych wita. Ach, kurwa, czy to nie był jakiś sen? Gdzie kurwa jestem? Co się dzieje? Halo, halo. Na, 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 la, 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 la. Na, na, na. Ja pierdolę, jaka faza! Elo, pozdrawiam, Jimmy Fanatyk.